Czas na kolejny przepis prosto ze starożytnego Rzymu. Będzie dzisiaj obiad, który nazwany został prawdopodobnie na cześć cesarza Heliogabala, zwanego także Elagabalusem, czyli kurczak Heliogabala, gotowany w białym winie, podawany z białym sosem, a do tego wybrałem brukselki z ziołami, dlatego że obydwa te przepisy połączyło właśnie to białe wino i chciałem zutylizować jak najwięcej tych wspólnych składników razem. A zatem zapraszam do oglądania. Najpierw polecam przygotować brukselkę, gdyż musi się ona marynować przez kilka godzin, a więc do brukselki potrzebujemy pół kilograma brukselek, sól, łyżkę sody oczyszczonej, łyżeczkę ziaren pieprzu, łyżeczkę ziaren kminku i szczyptę soli dodatkowo oraz jakiekolwiek suszone zioła sobie wymyślimy. W końcu to brukselka z ziołami. Ja akurat wybrałem lubczyk, a później, gdy brukselka będzie gotowa, po prostu posypię ją natką pietruszki. Ale te świeże zioła mogą być jakiekolwiek. Może być to ruta, może być to świeża mięta, cokolwiek. No i do tego oczywiście oliwa i białe wino. Ja używałem wina półsłodkiego. Ja akurat używałem Gewürztramina. Na początek wlewamy zimną wodę do garnka i wsypujemy do niego dużą szczyptę soli, albo nawet dwie duże szczypty soli i łyżkę sody oczyszczonej. Wstawiamy na duży ogień i czekamy, aż się zagotuje. W międzyczasie myjemy brukselki, obieramy z tych zewnętrznych liści. Ja również obcinałem te końcówki, które dla mnie były dość wysuszone i niezbyt apetyczne, więc musimy je po prostu obrobić, zanim wrzucimy je do wody. A gdy woda nam zawrze, wrzucamy brukselki i gotujemy przez piętnaście minut. W międzyczasie zajmiemy się sosem vinaigrette. Do moździerza wsypujemy ziarenka pieprzu i kminku. Wszystko razem dobrze zgniatamy i bierzemy miskę. Do miski wlewamy białe wino, gdzieś około pół szklanki tego wina oraz oliwy. Myślę, że jedna łyżka stołowa wystarczy. Do tego wsypujemy nasz zmielony pieprz i kminek oraz szczyptę soli i zioła naszego wyboru. W moim przypadku, przypominam, jest to lubczyk.
Po piętnastu minutach gotowania wyciągamy brukselkę, odcedzamy, blanszujemy w zimnej wodzie lodowatej przez parę sekund, a później wrzucamy do naszego winegret, mieszamy dokładnie, przykrywamy i odstawiamy do lodówki na kilka godzin. Brukselka marynuje nam się w lodówce, a więc przechodzimy do głównego dania. Potrzebujemy cały kurczak. Ja tego kurczaka dokładnie oczyściłem, wymyłem. To zależy chyba od szkoły. Niektórzy ludzie myją mięso, niektórzy nie. Ja należę do tych, co jednak je myją zazwyczaj. Rzymianie prawdopodobnie gotowali ze wszystkimi wnętrznościami, ale ja sobie darowałem ten pomysł. Oprócz kurczaka potrzebujemy orzeszki piniowe dwieście gramów, trzy białka z jajek ugotowane na twardo, jeden por, sporą garść kolendry świeżej oraz kilka gałązek świeżego cząbru. Ja niestety świeżego cząbru nie zdobyłem, więc używam suszonego. Do tego oczywiście wino, pół litra pełnotłuszczowego mleka, odrobina garum, soli i ziarna pieprzu. I w zasadzie to tyle. O, jeszcze oliwa. I możemy się zabierać do gotowania. Bierzemy garnek, który jest niewiele większy od kurczaka, bo niestety miałem tylko taki znacznie większy. Na spód garnka dajemy przepołowionego pora oraz kolendrę i cząber. Można to wszystko związać, żeby się nie rozwaliło. Ja wolałem ten bulion później przecedzić, jakoś lepiej mi to pasowało. Na zioła kładziemy naszego kurczaka, zalewamy odrobiną garum, oliwy, no i dodajemy znaczną ilość soli i zalewamy białym winem, mniej więcej dwa litry, tak żeby kurczaka przykryć. Jeśli nie mamy tyle białego wina, dolewamy bulionu z kurczaka czy warzywnego, nie ma to większego znaczenia. Po prostu co kto woli. Ja dodałem mniej więcej półtora litra białego wina, resztę dolałem bulionu z kurczaka właśnie. Kurczaka powoli doprowadzamy do wrzenia i gotujemy przez półtorej godziny na bardzo małym ogniu. To gotowanie ma być minimalne. Jeśli będzie zbyt duże, kurczak po prostu nam wyschnie, a tego przecież nie chcemy. W międzyczasie przygotowujemy pastę z orzeszków piniowych. Orzeszki wraz z ziarenkami pieprzu i odrobiną garum ugniatamy w moździerzu, czy rozbijamy. I tego pieprzu ma być mniej więcej jedna łyżeczka tych ziarenek pieprzu.
Gdy nasz kurczak już gotuje się półtorej godziny, wyłączamy ogień, odlewamy mniej więcej litr tego bulionu. Oczywiście wcześniej przeczyściłem go przez sitko i wlewamy do oddzielnego garnka i tam redukujemy go o połowę na bardzo wysokim ogniu. W międzyczasie ubijamy nasze ugotowane na twardo białka również w moździerzu, które posłużą nam do zagęszczenia tego białego sosu. Gdy już nasz bulion zredukuje się o połowę, dolewamy do niego pół litra mleka i dosypujemy pasty z orzeszków piniowych i dokładnie mieszamy, po czym dodajemy białka i sprawdzamy, czy jest on słony, jeśli nie, to doprawiamy. Ja również zblendowałem go porządnie, tak aby był gładki i delikatny. Doprowadziłem do wrzenia, wyłączyłem szybciutko. Tego białego sosu wyjdzie nam dosyć sporo, bo według oryginalnego przepisu tego kurczaka wyjmujemy z resztki bulionu i dajemy do garnka z sosem i jemy w ten sposób z tego garnka w zasadzie. No w dzisiejszych czasach inaczej trochę jemy, ja po prostu odkroiłem kawałek piersi na talerzu i polałem to sosem, więc można bezpiecznie wziąć połowę tych składników do sosu i tak nam go sporo zostanie, więc te składniki to dość umowna kwestia. Mnie zostało dość dużo tego sosu i w zasadzie <laughs> nie wiem za bardzo, co z nim zrobić, więc polecam jednak zrobić go trochę mniej.
Delicious. Mm.
I cóż mogę powiedzieć, w smaku przypominał on nieco tą cielęcinę, którą robiłem jakiś czas temu, ale był zdecydowanie bardziej delikatny. Dominowały smaki tych orzeszków piniowych, czuć było mleko, więc bardzo dobry sos, kurczak. Wiadomo, w dzisiejszych czasach kurczaka się raczej nie gotuje, no ale to nie jest przepis dzisiejszych czasów, a ja akurat brukselki nigdy nie lubiłem za bardzo, ale tutaj naprawdę mi smakowała i zjadłem jej dość sporo. Tak więc bardzo polecam, życzę smacznego, dziękuję za uwagę i do usłyszenia już niedługo.